Dobry wieczór jeszcze raz, skorpioniki. Faktycznie muszę e, dla Was jeszcze dograć e, karty anielskie. Muszę to zrobić niestety osobno, bo niestety sprawy techniczne nie pozwalają mi na to, żeby to razem połączyć, więc e, polecimy w to wtedy tak. Poprosimy karty anielskie dla skorpioników. Karty anielskie dla skorpiona. Dla skorpiona. Jeden, jeden, dwa i trzy. Co tam, skorpioniki? Jedyneczka. Jeśli uwierzysz, doskonale, pięknie, cudownie. Dwójeczka dla skorpiona. Dobrobyt. Mhm, zgadza się. I trójeczka. Tak, czymkolwiek co zrobicie, będziecie mieli tak. Moi drodzy, e, pamiętajcie, że wszystkie czytania są ogólne, tak, nie muszą rezonować. Jeżeli Wam się e, filmiki podobają, to dajcie kciuka w górę, subskrybujcie mój kanał, wszystko będziecie jeszcze mieli na dole i zapraszam także na mojego Facebooka, a za niedługo na Instagram. Pa, pa!